Dziś opowiem Wam o produkcji, która ciekawie się zapowiada i jeśli tylko jej początkowy potencjał nie zostanie zaprzepaszczony, może się szybko stać jedną z najbardziej wyczekiwanych przeze mnie gier, jakie w ogóle nadchodzą. Ale do rzeczy. Road to Vostok, czyli w tłumaczeniu na nasze Droga na Wschód, to finlandzka produkcja post-apo, osadzona w tajemniczym świecie pogranicza Federacji Rosyjskiej i samej Finlandii. Jak dotąd gra jest na dosyć wczesnym etapie produkcji i nie ma jeszcze oficjalnej daty premiery, ale same początkowe zapowiedzi już nastroiły mnie do zrobienia owego klipu. A co w niej takiego ciekawego? No przede wszystkim ma to być single player na P C, to znaczy twórca nie wyklucza, że potem tytuł trafi także na konsolę, jak i nie wyklucza, że pojawi się w nim kiedyś tryb multiplayer. Od siebie dodam, że Droga na Wschód wydaje się być pod niego wręcz stworzona. Tak czy inaczej, meritum mają być blaszaki i staroszkolna rozgrywka samemu. Jeśli chodzi o fabułę, na razie w zasadzie zbyt wiele nie wiadomo, ba, powiem więcej, nawet nie wiadomo, w jaki sposób ona zostanie opowiedziana. Deweloper oznajmił jak dotąd, że klimat miejsc ma być oszałamiający i że każda lokacja będzie opowiadała sobą jakąś ciekawą historię i każda z nich będzie dysponowała sekretami, jak i swoim przerażającym drugim dnem. Przy czym pokazano to na przykładzie mapy wioska, gdzie odnaleźć będziemy mogli zapiski ludności lokalnej sprzed wielkiej katastrofy. W przekazach tych odnajdziemy na przykład informacje o tym, że społeczność była bardzo zżyta, zanim doszło do końca świata, że raz na rok odbywało się tam huczne święto, do którego obchodów mieszkańcy przygotowywali się miesiącami i robili pod nie spore zapasy. A z uwagi na trudną sytuację ekonomiczną jeżdżono po nie aż za strefę graniczną, gdzie panowały niższe ceny papierosów, wódki i paliwa. Jako iż wieś nie była zbyt bogata i pojazdów miała stosunkowo niewiele, zapasy co roku ładowano do szkolnego autobusu i przewożono do siebie, gdzie następnie były one sprzedawane lub wymieniane w formie barteru z lokalsami. To wszystko, co Wam obecnie opowiedziałem, to nie luźny przykład, a dokładne zacytowanie twórców, którzy oznajmili, że historia będzie opowiadana podobnymi przekazami, a czytanie zapisków i pamiętników ma nam jako graczowi otworzyć nowe możliwości gameplayu. W przypadku wsi domyślam się, że celem gracza stanie się odnalezienie podobnego autobusu z zapasami, a euforia towarzysząca podobnemu zdarzeniu będzie zapewne ogromna i wręcz ekstatyczna. I powiem szczerze, bardzo mi się to podoba. Lubię fabuły oparte na niedopowiedzeniach, takie jak Darkwood. Tak samo jak lubię, kiedy lokacje same opowiadają swoje historie. Nie wiem, jak będzie wyglądał początek gry, ale możliwe, że nie od razu dowiemy się, dlaczego świat upadł i co się z nim w ogóle stało, co powiem szczerze, zafundowałoby graczowi poczucie grozy.
I tajemnicy. Nawet kiedy o tym mówię, mam dreszcze na plecach. Tym bardziej powinien nas cieszyć fakt, iż gra zapowiadana jest póki co jako taki finlandzki stalker, wzorujący się także na takich produkcjach jak DayZ czy Escape from Tarkov. Co więcej i co strasznie mnie podnieca, lokacje, które odwiedzimy, nie będą anonimowymi polanami czy lasami. Wręcz przeciwnie, twórcy oznajmili, iż każda mapa, bo tak będzie ich wiele, będzie miała swój unikalny klimat. W każdej z nich znajdą się charakterystyczne obiekty ze świata realnego i każda będzie dokładnym odzwierciedleniem rejonów przygranicznych Finlandii i Rosji. Co tym ciekawsze, że autor gry i projektant poziomów sam mieszka na owym pograniczu, więc ma dokładny wgląd w sytuację. A jakby tego było mało, ma on także spore doświadczenie militarne, gdyż jest byłym porucznikiem Sił Zbrojnych Finlandii. To, co jeszcze wiemy, to fakt, iż całość tytułu jest już tworzona od dwóch lat i kreowana w oparciu o silnik Unity. A gra sama w sobie ma być klasycznym strzelankowym survivalem z pierwszej osoby, przy czym słowo survival należy tu potraktować w sensie dosłownym, a nie jak w Stalkerze symbolicznie. Celem gry będzie szeroko rozumiane przetrwanie, co ma być niełatwym zadaniem z uwagi na wysoki poziom trudności. I tutaj dodam, że może to dobrze, bowiem wymagająca rozgrywka spowoduje, że człowiek naprawdę poczuje się jak w świecie post-apo, gdzie każda znaleziona konserwa mięsa, czyli tak zwana tuszonka, czy magazynek będzie ogromną radością, no i możliwością przeżycia. W sumie fajnie, bo gracz będzie odczuwał ciężar tego świata i zacznie się realnie bać, bać o swój byt, więc to nie będzie takie luźne chodzi ludzik i strzela jak w Metro Exodus, choć z drugiej strony, biorąc pod uwagę mój poziom lamienia, delikatnie obawiam się o moją karierę w podobnym tytule. Czas pokaże. Tak, uznajmy, że po prostu czas pokaże. Kolejna rzecz, która mnie raduje, to podejście do craftingu. To znaczy, to nie będzie typowy survival w stylu Green Hell czy The Forest, gdzie przez trzy godziny łazisz za drewnem na budowę chaty, ale crafting będzie i będzie on miał wielki wpływ na sam gameplay. Na każdej mapie znajdą się safe zony, będące w efekcie naszymi bazami wypadowymi. Wiele z nich będzie można rozbudowywać, ulepszać i zwiększać ich funkcjonalność, co nie zmienia faktu, iż to nie będzie tak, że przez to poczujemy się sielankowo. Nie każda mapa będzie przyjazna, o czym niebawem także wspomnę, i nie każdy safe zone będzie naprawdę safe zone'em. Niektóre z nich okażą się przyjemnymi drewnianymi chatami, inne po prostu leżem w gruzowiskach hangaru czy zimną jaskinią, bez dostępu do czegokolwiek. A czy nas to obchodzi, gdzie postać się zdrzemnie? Ano tak, obchodzi i to bardzo obchodzi, bowiem jako iż to survival, będziemy musieli zadbać o potrzeby naszej postaci.
W tym nie tylko o jedzenie i picie, ale także o ciepło czy choćby morale. Jak zapowiedzieli twórcy, nie zabraknie tam też questów pobocznych zlecanych przez handlarzy towarami, a tytuł ma zawierać masę losowych zdarzeń, które poprawią lub też równie dobrze pogorszą nasz byt. Tak oto raz może się zdarzyć, że jakiś samolot zrzuci nieopodal zaopatrzenie, innym razem z kolei, że wpadniemy w zasadzkę bandytów. Przy czym podobno na gameplay będzie miał także wpływ dynamiczny system pogodowy. A teraz powiedzmy coś o mapach. Jak mówiłem, gra nie zaoferuje nam jednego wielkiego świata, a zbiór mniejszych map o wielorakich rozmiarach i poziomach trudności. Pomiędzy mapami będziemy mogli się swobodnie przemieszczać specjalnymi punktami tranzytowymi, takimi jak tunele czy tajne przejścia w leśnej kniei, czyli w sumie jest to doskonale nam znana mechanika ze Stalkera. A teraz również powiedzmy coś o najciekawszym. Mapy w całym produkcie podzielone będą na trzy strefy obrazujące najwyraźniej poziom trudności samego gameplayu. Strefa piąta, znajdująca się w Finlandii, opiewająca, jak planuje twórca, no właśnie ciężko powiedzieć, bo ciężko jest rozszyfrować jego diagramy, albo na pięć, albo na dziesięć map, to ta, w której zaczniemy przygodę. Świat będzie tam postapokaliptyczny, ale w miarę przystępny. Znajdziemy tam wiele bezpiecznych kryjówek, jak i handlarzy. Słowem, taki kordon ze Stalkera. Wiem, że często dokonuję porównań do Stalkera, ale ciężko tego nie robić. Strefa graniczna to kolejne pięć map. To już będzie wyższy stopień wtajemniczenia. Świat stanie się tam zdradziecki i srogi. Niektóre bezpieczniejsze strefy okażą się być zaledwie jamą w ziemi lub kanałem ściekowym, które nas przemrożą do kości i nie zapewnią schronienia potrzebnego do ugotowania posiłku. Na końcu z kolei dotrzemy do Wostoku, czyli tytułowego wschodu, opiewającego na kolejne dziesięć map, gdzie już po stronie rosyjskiej gra stanie się bardzo wymagającą sztuką przetrwania. Do tego stopnia, iż nawet nie będzie się dało niczego zaplanować, bo safe zone będzie tylko jeden na dziesięć map. I nie będzie się w nim dało niczego wybudować i za każdym razem, gdy się tam pojawimy, będzie on się znajdował w innym miejscu, co skutecznie może pomieszać nam plany i utrudnić samą rozgrywkę. Pomysł jest ciekawy, tym bardziej, że rzecz jasna im dalej na wschód, tym lepszy będzie lód. Będziemy w stanie tam być może odnaleźć jakieś karabiny wyborowe, karabiny snajperskie, kto wie. Pomysł jest szalenie fascynujący z dwóch powodów. Po pierwsze, stylistyka gry wskazywałaby nam na to, iż to właśnie na wschodzie stało się coś strasznego, co zakończyło świat. Im dalej zabrniemy w kierunku wschodu, tym świat stanie się bardziej szary, ponury, zniszczony, taki dekadencki, wręcz czarny od negatywnej mocy, która nie wiadomo z czego będzie wynikała. Super pomysł, już jestem tym zaciekawiony, już tą tajemnicę chcę rozgryźć, co ci Rosjanie tam takiego wymyślili, być może jakąś super broń, która pogrążyła ludzkość na dobre, kto wie. Ciekawe, co to było i czy w ogóle się tego dowiemy podczas gameplayu. Druga kwestia, że gracz sam będzie mógł rotować sobie poziomem trudności i jeśli będziemy chcieli grać bezpieczniej, to na dłużej zostaniemy po zachodniej stronie. Tyle tylko, że jak oznajmili twórcy, celem gry mają być właśnie podróże na wschód, będący obszarem dla doświadczonych i wyekwipowanych graczy. Rzekomo przetrwanie tam będzie nie lada wyzwaniem i będzie zależało od naszych umiejętności, zdecydowania i podejmowanych decyzji. Problem w tym, że jednym tchem deweloper dodał, iż na tytułowym wschodzie obecna będzie mechanika permadeath, czyli śmierci permanentnej, która zaowocuje utratą życia, utratą zapasów, utratą stanów gry. Czyli jeśli padniesz, to będziesz musiał zaczynać cały gameplay od nowa, co nie ukrywam, trochę mnie przeraża, bo już sobie wyobrażam, jak padam, bo nie zauważyłem, że mam skaleczenie na nodze, czy po prostu dlatego, że ktoś mnie zaskoczył, wyszedł z krzaka, no i, i sayonara bratku. No, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. <laughs> Czy ja to ogarnę, nie wiem. To już może być zbyt wielki hardcore. A teraz przejdźmy do solidnej łyżki dziegciu w owej beczce miodu, bo to, co wam oznajmiłem do tej pory, brzmi dosłownie jak raj na ziemi. W każdym razie dla mnie, dla człowieka, który kocha gry post-apo. Droga na wschód to gra, której potrzebowaliśmy, choć na nią nie zasługiwaliśmy. Zapowiada się rewelacyjnie, ale... Po pierwsze, nie wiem, czy będą tam jakiekolwiek elementy nadprzyrodzone. Wiecie, czy to będzie bardziej coś a la Stalker z mutantami, anomaliami i zwęglaczami mózgu, czy bardziej taka arma po apokalipsie, gdzie jedynym, co nas spotka, będą wrogowie ludzcy. Ciężko powiedzieć, no ale ja oczywiście życzyłbym sobie tego pierwszego. Druga kwestia, która spędza mi sen z powiek, to fakt, iż cała ta produkcja jak dotąd tworzona jest przez zaledwie jedną osobę. Co prawda ogarniętą i siedzącą w biznesie growym od dziesięciu lat, ale mimo wszystko jedną osobę, co rzecz jasna nie skreśla gry na start, bo czasami jednoosobowe studia potrafią kreować prawdziwe arcydzieła, no ale sami rozumiecie, że to napawa pewnymi wątpliwościami i obawami. Założenia stojące przed owym człowiekiem są bardzo ambitne, ogromne i mogą go po prostu przerosnąć. Co prawda obecnie człowiek ten nie odrzuca możliwości zatrudnienia dodatkowych ludzi w przyszłości, no ale i tak trzeba się bać. Z kolei jeśli chodzi o plan wydawniczy, to obecnie ma on wyglądać następująco. Pierwsze demo gry ma zadebiutować w trzecim kwartale bieżącego roku i ma ono oferować jedną mapę strefy piątej, czyli samej Finlandii.
I będzie to wioska, o której już opowiadałem. Oraz będzie tam jedna kryjówka. Kolejne demo zadebiutuje w trzecim kwartale przyszłego roku i znajdziemy w nim trzy kolejne mapy strefy piątej, dwie kryjówki, punkty graniczne i jedną mapę strefy wschód. Po tym okresie w odstępie kilku miesięcy gra zadebiutuje na Steamie w tak zwanym Early Accessie, czyli wczesnym dostępie i będzie kosztowała, jak obecnie uważa twórca, czterdzieści cztery złote. Na tym etapie tytuł będzie oferował już pięć map strefy piątej, trzy kryjówki, cztery punkty graniczne i trzy mapy wschodu. No a potem? Potem planowana jest faktyczna premiera, gdzie w pełnej krasie produkcja ma kosztować osiemdziesiąt osiem złotych i oferować dziesięć map strefy piątej, dziesięć punktów granicznych, do tego dziesięć kryjówek i dziesięć map strefy Vostok. Widać, że autor lubi dziesiątki. A teraz moje podsumowanie. Nie trzeba być geniuszem, aby określić, iż na razie w zasadzie nie ma tematu, nie ma o czym mówić. Gra jest w powijakach, a najwcześniej będzie o czym rozmawiać za rok, czy powiedzmy nieomal dwa lata. Czy ją ogram na kanale, a jeśli tak, to kiedy? Czy w Early Accessie, tak jak to zrobiłem w przypadku Frozenheima, a może poczekam na ostateczną wersję tytułu, tak jak to było w przypadku Darkwooda? Powiem, że jeszcze tego nie wiem. Wszystko uzależnione będzie od tego, na ile okaże się ona być dobra, dopracowana oraz ciekawa. Mimo wszystko, biorąc pod uwagę pomysły twórców, to może być coś niesłychanego. I nawet jeśli graficznie by to nieco odbiegało od standardów rynku za te dwa lata, to jestem w stanie przymrużyć na to oko. Zresztą chyba nie tylko ja, bowiem w dzisiejszych czasach panuje moda na gry retro i coraz więcej pojawia się tworów, które nawet nie silą się na pobijanie rekordów realizmu, a z drugiej strony są nie mniej dobre od tytułów klasy A A A. Jak będzie z Road to Vostok? Czas pokaże, ale to wszystko, co wam teraz powiedziałem, pokazuje, jak ciekawe pomysły można mieć po dziś dzień na rynku growym i że cały czas da się tworzyć produkty innowacyjne i jedyne w swoim rodzaju. Swoją drogą, choć wiem, że Metro i Stalker idą w zupełnie innym kierunku, to wcale nie obraziłbym się, gdyby sporo zapożyczyły z powyższego dzieła, bo naprawdę brzmi ono po prostu genialnie. Choć w dalszym ciągu permadeath no, nieco mnie przeraża. Ja nie jestem pewien, czy się nadaje do takich gameplayów. Właśnie z tego powodu nigdy nie odpaliłem DayZ czy, czy na przykład Army. W momencie, kiedy jeden zabłąkany pocisk ma mnie wysłać do Walhali, no to możliwe, że gameplay w moim wykonaniu będzie wyglądał tak, iż obserwuję jakąś polanę przez dwadzieścia minut, przebiegam dalej, łażę po jakichś zakamarkach budynku przez czterdzieści minut, potem nie ma mnie, prawda? Jakaś zabłąkana kula snajpera, nawet nie wiem skąd.
Więc zobaczymy. No, no i co ważne, na sam koniec również muszę to nadmienić, choć twórca oznajmił, iż nie wie, czy kiedyś do jego dziecka nie zostanie dodany tryb multi, to nigdy nie będzie on oferował żadnych mikropłatności, co także wydaje się sporo mówić o autorze. Ma on pewne zasady, którym się nie nagnie, no i też pewne założenia. To się chwali, lubię takich ludzi. Tak czy inaczej zobaczymy, jak mu te prace będą szły. Na razie gierka prezentuje się dosyć obiecująco, ale jestem ciekaw waszej opinii. To znaczy piszcie, co wy o tym wszystkim myślicie, czy uważacie, że jeszcze za wcześnie, żeby czymkolwiek się podniecać, czy też być może to, co usłyszeliście, was już podnieciło. Jestem ciekaw. Rozmowy, rzecz jasna, w komentarzach oddaję to pole do waszego popisu. Na razie ode mnie to tyle. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie o łapkach. Jeżeli chcecie wspierać kanał, nie zapominajcie także o Patronite. Dzięki niemu zakupuję i nagrywam nowe gry. Kto wie, być może za rok czy za dwa lata dzięki składkom na Patronite zakupię Road to Vostok. Będzie ciekawie, ludziska. No i co? Piszcie, tak jak mówiłem, co o tym wszystkim myślicie. Na razie ode mnie to tyle. Hej ludziska, cześć!